Czasu i nadmiar obowiązków. Tutaj ta kwestia może mieć kilka wątków, ponieważ należy zadać sobie pytanie, dlaczego nie mam czasu i czy aby na pewno nie mam czasu. Przyjrzyj się, jak wygląda Twój dzień, na co poświęcasz dany czas. Ja jak najbardziej wierzę Ci, że może być sytuacja, w której autentycznie nie masz czasu na to, żeby tych rzeczy pozbywać się rozsądnie, ekologicznie, aby właśnie dokonywać tego wyboru, co zostaje, a co nie. I jeżeli faktycznie tak jest, że tego czasu nie masz, a nie na przykład nie masz go, ponieważ on jest jakoś źle poukładany, albo tracisz część czasu na scrollowanie, czy tam, nie wiem, oglądanie czegoś, to proponuję Ci polubić się z bardzo małymi krokami, takimi bardzo małymi, które być może nie będą od razu zauważalne i wiem, że to jest trudne, robienie czegoś w momencie, kiedy nie widzimy efektu od razu, ale skuteczne. I tutaj zrobię <laughs> sobie trochę po prostu autoreklamę. Ten mój najnowszy e-book z ćwiczeniami, 55 rzeczy, 55 ciekawostek i 55 powodów do wdzięczności jest dedykowany właśnie takim osobom, które mają nadmiar obowiązków i brak czasu, ponieważ pozbywamy się tylko jednej rzeczy i wkładamy ją do dedykowanego pudełka, więc to nie jest tak, że zajmujesz się od razu tym, żeby tej danej rzeczy się pozbyć w taki czy inny sposób, o ile jej oczywiście nie wyrzucasz do kosza, no bo też czasami po prostu mamy w domu śmieci. Ale jeżeli masz się jej pozbyć, to po prostu dajesz ją tylko do jednego konkretnego miejsca. Natomiast chodzi o takie podejmowanie prostych, codziennych wyborów i wybieranie tylko jednej rzeczy. Ja zdaję sobie sprawę z tego, że to jest trudne dla ludzi, ponieważ odgracanie się kojarzy z tym, że jednak wywalamy pół szafy albo całą szafę na podłogę, na łóżko i po prostu później tak liczymy na ten efekt z Instagrama, <laughs> że przed i po i mamy super posprzątaną szafę tylko z ubraniami, które lubimy. Czasami tak się nie da i warto też się z tym pogodzić, ale masz dwie opcje do wyboru. Albo nie robisz nic i czekasz na dogodny moment kiedyś w przyszłości, kiedy twoje życie się na przykład troszkę uspokoi, albo po tej jednej rzeczy każdego dnia zaczynasz się pozbywać. No i dlatego właśnie napisałam właśnie tego e-booka, ponieważ tam wybieramy tylko jedną rzecz. Nie musisz kupować e-booka, możesz też sama tak naprawdę wymyślić sobie jakąś listę i iść po kolei i wyrzucać na przykład po jednej rzeczy i takimi malutkimi kroczkami iść do celu. No ale jeżeli nie chcesz tego robić sama, no to jest taka pomoc.